Witam, cześć wszystkim serdecznie. Z tej strony Misiek Bit. To jest nasza gra Project Zomboid. Jeżeli chodzi o tego typu granie, to będzie bardziej szczegółowe, może bardziej dopracowane, jednakowoż podczas tworzenia takiego porządnego filmiku natrafiłem na przeszkodę. Przeszkodą było to, iż faktem jest, że żeby skorzystać z danej aplikacji, to niestety trzeba zapłacić. W przeciwnym wypadku ludzie będą ci machać przed nosem swoją reklamą w swoich filmach, moich też, znaczy się. Więc na razie wrzucam takie czyste nagrania, że po prostu coś wrzucić, a później z czasem będę się bawił edytorami, programami i tego typu rzeczami. Po prostu chcę to jakoś sobie bardziej rozbudować. A jak wyjdzie, to zobaczymy później. Oczywiście korzystam z niektórych paczek modów, jak na przykład walka pięśćmi. Szkoda, że nie ma możliwości w ten sposób ekspienia walki wręcz czy coś w tym stylu, ale kto wie, może z czasem coś się odkryje. Może znajdę jakiegoś lepszego moda, albo chociaż, nie wiem. A to znoszone, to nawet nie mogę tego rozwalić, dobra. Różnego mody dodałem, na przykład broń palną, crafting, inne tego typu rzeczy. Na przykład jest taki mod dodający bonusy do ubioru, na przykład, już wam pokazuję, mnożnik celowania 50% większy. Jeszcze więcej doświadczenia z tego będzie, o 50%. Oczywiście można to zedytować na więcej, ale bez przesady. Też różnego rodzaju przedmioty, też na przykład takie coś, daje nam 50% więcej do przeładowania w doświadczeniu. Kusza w siekiery i takie tam. Tutaj też jest taki fajny mod, w którym widzimy, ile expa zebraliśmy w danej dziedzinie. No dla każdego, co się tutaj chce, to się znajdzie.
Jeszcze mogę w takim trybie sobie chodzić, ale wtedy nie wiem, co zbieram, co mogę znaleźć. Co trochę denerwuje. O, nóż kuchenny, spoko, może być. Rondel z wodą. Tego na razie nie potrzebuję. Witaminki dla chłopaka i dziewczynki. O, koszula hawajska. A weź. O, poncho. W ten sposób to sobie założymy. Fajna sprawa. A, albo jeszcze lepiej, tylko gdzie to znajdę? O tu. Jest też fajny mod, który pozwala nam zaglądać do różnego rodzaju pudełek bez wyciągania tych przedmiotów. Bardzo fajna sprawa. O, już jesteśmy pełni, dobra. Pusty notatnik. Zawsze lubię się w nim coś pisać, na przykład jakie książki potrzebuję czy coś. Osobiście, jeżeli chodzi o ustawienia na świat, to zrobiłem tak, żeby jak najmniej rzeczy poza amunicją. Wy się zastanawiacie, że to OP. W żadnym wypadku, bo amunicję też dałem na bardzo niską, znaczy broń palną na bardzo niską, dzięki czemu jest trudniej nam znaleźć odpowiednią broń do odpowiedniej amunicji. A no tak, zapomniałem. Też nie mam nic, czym mógłbym rozwalić okno, bo bym się pokaleczył, a nikt nie chce się kaleczyć. U, dużo tego, ale to ocalali.
Jak ocaleli, to mają sprzęty. A jak mają sprzęty, to mają czym się bronić. Ten chyba ma łopatę. Nie ma to jak klepać ocalałych, żeby zyskać ich sprzęt. Chociaż przyznaję, że to trochę, nie wiem, zbyt łatwe wtedy dla nas. A, ale to licho. Ja chciałem, żeby było trudno, jak mi daje łatwo, no to nie moja wina. Gas mask. Ale bez opaski na oko. A dobra, to wezmę sobie później. Gaz rurkę. Daj na główny. Kurde. Prawie pomyliłem przyciski systemu. <laughs> Nawet nie chcę wiedzieć, czemu tak się stało. Najwidoczniej ktoś chciał się nacieszyć życiem przed śmiercią. Nie mnie oceniać. Też bym chyba tak zrobił.
No weźmiemy sobie, co nam szkodzi. Właśnie też całą tą zawartość do plecaka damy. No przynajmniej tyle się da. O, jeszcze kolejny plecaczek, super. Dużo to ocalałych, nie ma co. No niestety nie wszystkie mody widzą ten plecak. Teraz sobie troszeczkę przyspieszyliśmy. Niby nie palimy. A może ja palę? Już nie pamiętam, chwilę. Dajcie mi sprawdzić. Tak, palę. No to będziemy palić. Dopóki nie wprowadzą NPC-ów, to trzeba się nacieszyć właśnie takimi wydarzeniami. Najedzmy się. O, kask motocyklowy. Zanim założymy, to sobie weźmiemy. Kamizelka, wiatrówka. A włóż. Zobaczymy, jak będzie wyglądać. Do dupy. Nawet tego nawet podrzeć nie mogę. Czy mogę? Nie mogę, dobra. Kolejny futralny rewolwer? Dziwne. To chyba przez ten szczęście, które mi się trafia. Duża amunicja, ale zero pukawek. Witaminki.
Chłopaka i dziewczynki najwidoczniej. Trochę dziwne. Goli? Ale ubranie to nie zostawili sobie. Dziwne. O, super. A, szkoda, nie widać tej nie widać opaski. A, mówi się trudno. Dodam jeszcze na szybko parę rzeczy. To mogę wyrzucić. Dobra. Z tego co kojarzę, to tamtędy powinny być domki. Zerknijmy na mapę. Aha, tutaj jesteśmy. A to niedobrze. Znaczy dobrze, bo bliżej do Riverside. Bez transportu będzie ciężko. Zwłaszcza z dodatkowymi kilogramami na sobie. Mam jakieś kluczyki? Tylko mieszkalne. Nie no, może gdzieś w okolicy będzie coś zaparkowane. No. Niedostępne. Póki co trafiliśmy tylko na jeden samochód bez kluczyków. A przeciążonym też nie będę tak latać, więc będę musiał zdecydować, co zabrać, a co zostawić. Nie lubię takich decyzji, ale hej. Takie granie. Wybiorę z drugiej strony. Tutaj szyba mi się przyda. Przesiądź się do jedynki. Zobaczmy, kluczyk, kluczyk, kluczyk. Nie ma kluczyka, kurde. A jest może? Nie, nie ma. Albo mam jakąś butelkę tutaj może? Kanister benzyny. Aha, dobra, rozumiem. Dobra, niedaleko jest fabryka. Tam najprawdopodobniej znajdziemy coś przydatnego.
Mamy dużo jedzenia, a sprzętu niezbyt. Poszukamy sobie tutaj młotka. Młotek nam się bardzo przyda, ten kamienny jest zbyt ciężki. Ale wciąż go jeszcze mam gdzieś. Nie mam. Kurde, zamknięte. Leżeć. Leżeć. Leżeć powiedziałem, już. W końcu. Nic ciekawego, dobra. Nie. Dobra, tutaj nie będę się patrzył. A, akurat młotek chciałem, to mam. Dalej, padnij. Bez wbijania levela tego nie da się załatwić. Albo bez odpoczynku. Grunt, że mamy to, co chcieliśmy. I chyba jesteśmy w czepku rodzeństwa, to znaleźliśmy. Czemu nie mogę poczuć, jak to mam? Może uszkodzony? Dlatego. No nic, wezmę ze sobą. Później się przyrobi. Sprawdźmy, czy to jest kluczyk do tego. Rzadko się zdarza, żeby w zombiaku był klucz, więc... A nie. Klucz do czegoś innego, dziwne. Od samochodu, ale nie tego.
Dobra, najpierw musimy odpocząć. Usuń odłamki. Przeskakuj. Do schowka. I przemebluj go. Przenieś wszystko, łącznie z plecakiem. Przyspieszamy. Tutaj nie mogę. O, tutaj jest opcja, bo jest taki mod na siedzenie. Wiecie, imersja jakaś musi być w tej grze. No dobra, dalszy ciąg zobaczymy w następnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się to, co zobaczyliście, się spodobało. Zapraszam na kolejny.